Cześć, tu Ania, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z denkami i mam tutaj oczywiście ten koszyczek, tak samo jak zawsze, który jest wypełniony kilkoma produktami. I chciałabym Wam pokrótce opowiedzieć kilka słów na temat każdego z nich i przejdę może do pierwszego, żeby już nie przedłużać, i będzie to szampon do włosów, który ostatnio używałam i jest to szampon marki Joanna Ultra Color System. Szampon nadaje platynowy odcień i nadaje się do włosów blond, rozjaśnionych lub siwych i ma za zadanie eliminowanie żółtego odcienia. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie się w tej roli sprawdzał. Wiadomo, teraz jak patrzycie pewnie na moje włosy, to się zastanawiacie właściwie, po co mi ten szampon. Jeszcze z 2 miesiące temu moje włosy były na tyle długie i cała ta dolna część była rozjaśniona. Tutaj nadal widać troszeczkę przejaśnień w końcówkach moich włosów, ale to są takie resztki, które mi zostały po prostu po ścięciu włosów. Na razie nie planuję dalszej koloryzacji włosów. Wszystkie moje włosy są od góry, tutaj od nasady są naturalne. I właśnie jeżeli chodzi o ten dół, ponieważ ja powielałam kilkukrotnie te rozjaśnianie, no to wiadomo, tutaj na dole one były najjaśniejsze i tak jakby idąc do góry one były stosunkowo coraz ciemniejsze. I właśnie wtedy ten szampon mi się super sprawdzał, bo on rzeczywiście eliminuje ten żółty odcień. I o tyle, o ile te moje włosy były bardzo delikatnie rozjaśnione i nie było to może aż tak drastycznie widoczne, ale jednak ja zauważyłam różnicę, to naprawdę polecam go wszystkim dziewczynom, które rozjaśniają włosy na jakieś platynowe, bardzo jasne blondy, na takie... I ogólnie osobom, które mają tendencję do tego, że te włosy po farbowaniu i po kilkunastu myciach bardzo jakby zaczynają się, zmieniają ten ton na taki właśnie ciepły. I to właśnie super na to wpływa, na właśnie utrzymanie tego zimnego tonu. Uwaga, tutaj takie też ostrzeżenie, bo on farbuje. On jest totalnie fioletowy. Tutaj właściwie może troszeczkę widać na nakrętce, przy tej dziurce i przy zatyczce, która wchodzi w tą dziurkę. On jest naprawdę totalnie fioletowy i jeżeli go wylejcie sobie na rękę i myjecie sobie tam włosy, nie zdarzyło mi się nigdy, żeby mi jakoś zafarbował skóry tutaj przy twarzy czy głowy, ale bardzo często farbuje mi ręce, palce i to jest też wynik tego, że ja mam bardzo suche dłonie ze względu na pracę i bardzo często mam też takie suche skórki gdzieś tutaj i tak samo ogólnie suchą skórę, często mam tak bardzo przesuszone gdzieś tam dłonie mimo non-top kremowania, więc to nie jest kwestia tego, że ja o to nie dbam, tylko po prostu nie potrafię sobie poradzić z tym problemem. I właśnie ten szampon potrafił mi zafarbować te suche skórki, także nawet czasami po umyciu głowy jeszcze dodatkowo myłam sobie po prostu dłonie, tak typowo pod zlewem i to nadal nie pomagało. Więc naprawdę, jeżeli macie podobny problem, to myślę, że chyba czasami, tak już później, ogólnie to przyznam się Wam szczerze, że to olałam, nie był to dla mnie taki duży problem i nie było to też aż tak bardzo widoczne, że te ręce nie były fioletowe, żebym jakoś strasznie z tego powodu cierpiała, ale myślę, że jeżeli ktoś ma podobny problem, a będzie cenić sobie bardzo tą higienę rąk, no to myślę, że rękawiczki naprawdę będą wskazane, jeżeli chodzi o użytek tego produktu, ale samo działanie jest fantastyczne i ma bardzo dobrą cenę, także polecam Wam serdecznie. Kolejnym produktem, który chciałam Wam pokazać, jest tonik do twarzy.
Jest to tonik marki Clarins. Jest to tonik przeznaczony do cery normalnej i do suchej, bez alkoholu i on jest z zawartością rumianku. 200 ml tego opakowania kosztował około 20 euro. No ja już go używałam jakiś czas temu, w międzyczasie używałam też inne produkty, które Wam pokazałam w poprzednich filmikach. Bardzo lubię ten tonik, on super wpływa na kondycję mojej twarzy, bardzo wspomaga fajnie zagojenie się wszelkich jakichś nieprzyjemności, które się pojawiają na mojej cerze. Super też balansuje moją skórę. Ja w ogóle bardzo lubię, już Wam wspominałam wiele razy, że bardzo lubię i cenię sobie pielęgnację marki Clarins i właśnie to jest produkt, który już wcześniej używałam, do niego też wracałam. Miałam, myślę, że to jest chyba moje trzecie opakowanie w przeciągu tam kilku lat używania ogólnie kosmetyków tej marki i oczywiście też innych. Bardzo fajna sprawa. Jedyne, co bym się przyczepiła, to jest opakowanie, bo wydaje mi się, że za tą cenę jest troszeczkę jednak mało luksusowe. I dodatkowo atomizer. On ma tutaj taką dosyć dużą dziurkę, co może jest takim typowym opakowaniem wielu różnych produktów, ale jak może dobrze pamiętacie, to ja już Wam wspominałam, że moim absolutnie ulubionym typem właśnie opakowań są to wszystkie mgiełki i takie atomizatory i ja sobie to najbardziej cenię. Myślę, że najmniej produktów wtedy się marnuje i no i jakoś najbardziej przyjemna jest ta po prostu aplikacja. Bardzo bym chciała, żeby marka Clarins może oglądała ten filmik i się zasugerowała, a może po prostu sami wzięli właśnie w obroty te swoje opakowania i może stwierdzili, że właśnie to jest fajny sposób na zmianę szaty troszeczkę i właśnie na zmianę opakowań i właśnie zastosowanie ich w ten sposób. Bardzo fajna sprawa. I właśnie to jest coś, o czym pomyśleli w stosunku do tych kremów do twarzy i tutaj mam właśnie Clarins krem do twarzy. Jest to ten pierwszy krem na takie pierwsze zmarszczki. Pani w sklepie mi powiedziała, że to jest no właśnie dla osób w około 30 roku życia, czyli właśnie tak jak dla mnie, które gdzieś tam zaczynają powoli zauważać jakieś pierwsze zmarszczki na twarzy i takie one są dopiero bardzo delikatne, więc taki ciężki krem jest nam jeszcze niepotrzebny. I właśnie to jest ten taki pierwszy krem przeciwzmarszczkowy. Ja już miałam, myślę, że z dwa albo trzy nawet opakowania tego konkretnego kremu. Mam tutaj SPF 15 i on jest przeznaczony do wszystkich rodzajów skóry. I on ma właśnie przede wszystkim wpływać na tę linię, a dodatkowo jest nawilżający i to jest taki podobno bardzo dobry miejski krem, który wspomaga też jakby ochronę w twarzy, jeżeli chodzi o te wszystkie zanieczyszczenia powietrza i spaliny, które mamy właśnie tak typowo w mieście. I właśnie to jest to, o czym mówię, pompka. O tyle, o ile w kremie nie jest to dla mnie jakieś duże wymaganie, ja nie potrzebuję, żeby koniecznie te kremy taką aplikację miały, ale muszę Wam powiedzieć, że to jest super sprawa, bo rzeczywiście nie dość, że dozujecie za każdym razem taką samą ilość produktu, czyli macie pewność, że nie używacie go troszeczkę za dużo i że nie marnuje się po prostu ten krem w jakiś tam sposób. On kosztuje 55 euro, więc nie chcemy, żeby on nam się marnował.
Do tego właśnie samo te plastikowe opakowanie, które jest mega lekkie, właściwie najcięższą częścią jest tylko tutaj ten front, który gdzieś tam teraz przeważa, ale to też z tego, że on jest porządnie naprawdę wykonany i takiej dobrej jakości jest to opakowanie. I właśnie higieniczna aplikacja, nie wsadzamy tam paluszków, nie dostaje się tam powietrze, czyli też wpływa to na żywotność tego produktu. Myślę, że on wtedy dłużej zostaje świeży. I jednocześnie też fakt, jeżeli dużo podróżujecie i jeżeli potrzebujecie sobie zapakować właśnie kosmetyki do bagażu i wrzucacie te słoiczki i ciężkie opakowanie, no to robi to różnicę, jeżeli macie do wrzucenia taki właśnie pojemniczek kremu i na przykład jest go tylko trochę, czy tam połowa, albo no nie wiem, nieważne ile, ale chodzi o to, że im bardziej go zużywamy, on jest po prostu lżejszy, więc i zdecydowanie jest lżejszy niż te szklane opakowania. Więc jeżeli wrzucamy sobie taki do naszej walizki, a wrzucamy sobie kilka takich słoiczków, no to jest naprawdę duża różnica. Także bardzo fajne opakowanie i w ogóle sam produkt też bardzo przyjemny, bardzo Wam go serdecznie polecam. Kolejnym produktem będzie maseczka marki Lush. Też już Wam wspominałam o niej w ulubieńcach i troszeczkę więcej mówię też o tym produkcie w moim filmiku o produktach marki Lush. Także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie klikajcie sobie, tutaj gdzieś wyskoczy za chwilę link, w którym mówię ogólnie o produktach marki Lush, które gdzieś tam udało mi się używać, które miałam w swojej łazience, w swojej kolekcji. I ta maseczka to jest Love Lettuce, to jest najmniejsze opakowanie, jakie oni robią, czyli 75 gram. Ono kosztuje około 10 euro i jest to lawendowa maseczka, która ma w swoim składzie kawałki migdałów i olej migdałowy i właśnie tą lawendę, która bardzo przyjemnie pachnie. Ją trzeba przechowywać w lodówce, także też jest super takie uczucie tego odświeżenia. Do tego bardzo przyjemny zapach i super się ogólnie stosuje na cerę. Bardzo fajny produkt, też Wam serdecznie go polecam. Kolejnym produktem jest masło do ciała. I też już Wam go wspominałam o tym masełku wcześniej w ulubieńcach, ja już je totalnie zużyłam, trzymam go właśnie specjalnie tylko i wyłącznie do tego filmiku, ale wspominam Wam o tym dlatego, że po raz kolejny mówię Wam, że jest to świetny zamiennik do wszelkich, znaczy nie do wszelkich produktów, do produktów marki Body Shop, do tych właśnie masełek do ciała, bo ja też już Wam o nich wspominałam w jakimś tam innym filmie, ja je bardzo, bardzo lubię. I któregoś dnia przy zakupach zauważyłam, że w Mark & Spencer właśnie mają takie masełka, które szatą graficzną totalnie przypominają właśnie te produkty marki Body Shop i wydaje mi się, że one są bardzo podobne konsystencją, swoją formułą, to opakowanie i tak dalej, ale uwaga, to jest o połowę tańsze. On kosztuje 9 euro, a te masełka w Body Shopie kosztują 20 euro, także naprawdę jest spora różnica. Jest całkiem przyjemne i myślę, że warto jest sobie właśnie, jeżeli też uważacie podobnie jak ja, że to jest jednak troszeczkę za dużo za masełko, to warto sobie sięgnąć po coś takiego. I kolejnym produktem, który tutaj mam, jest to żel do mycia marki Sylveco. Jest to rumiankowy żel do twarzy i myślę, że wiele osób już pewnie słyszało o tym produkcie. Ogólnie Sylveco jest dosyć popularne, jest to polska marka. Całkiem przyjemny jest ten produkt, wszystko z nim w porządku, nie mogę na niego powiedzieć złego słowa, oprócz tego, że jest on bardzo, bardzo delikatny i jednak służył mi zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o moje takie poranne mycie. Wieczorem owszem, mogłabym go używać, ale Ja mam w swojej pielęgnacji też taki krok złuszczania. Jest to szczoteczka do mycia twarzy, która marki Clarins, o której Wam już też kiedyś wspominałam niejednokrotnie na blogu i podlinkuję Wam w ogóle pod spodem w opisie, rozwincie sobie koniecznie post, w którym mówię o tej szczoteczce, bo to jest bardzo fajna sprawa. I ja tą szczoteczkę kiedyś używałam codziennie, teraz myślę, że już nie mam takiej potrzeby, używam sobie ją albo kilka razy w tygodniu, albo tam czasami raz tylko, w zależności od tych potrzeb mojej skóry, od tego, jak uważam, że moja cera w danym momencie wygląda, w jakiej jest kondycji i po prostu wtedy ją używam albo nie. I właśnie o co chodzi mi? Chodzi mi o to, że ten produkt jest bardzo delikatny i on też się słabo pieni i ma też taką, nie chcę powiedzieć, że wodnistą konsystencję, ale bardzo lekką. I jak ja go nakładam na twarz i przemywam sobie najpierw tak manualnie ręką, palcami tą buzię, a potem używam tej szczoteczki, to ten produkt mi po prostu ucieka spod tego włosia. On się nie pieni i on się po prostu źle mi współpracował razem z tą szczoteczką. Natomiast jeżeli chodzi o takie zwykłe poranne mycie buzi, to był bardzo fajny i nie można właściwie na niego nic złego powiedzieć, ale jednak jeżeli chcecie, aby ta Wasza twarz była oczyszczona troszeczkę lepiej, albo właśnie macie w zamiarze używać ją w takim duecie jak ja, właśnie choćby takiej szczoteczki, to się nie sprawdzi. Potrzebujecie mieć drugi produkt, który będzie po prostu troszeczkę lepiej działał, no to wtedy tak. I ja w ten sposób właśnie go używałam, że zawsze rano i wieczorami, w te dni, w które po prostu nie potrzebowałam takiego większego mycia twarzy, to owszem, ale kiedy wiedziałam, że miałam trochę więcej makijażu, albo miałam może, nie wiem, byłam po imprezie, albo miałam ciężki dzień w pracy i chciałam tak naprawdę porządnie, dogłębnie oczyścić swoją twarz, to on nie robił mi wystarczająco dobrej roboty, także musicie mieć to na uwadze, jeżeli będziecie sięgać po ten produkt. I kolejną rzeczą, właściwie już ostatnią, którą Wam pokażę, są perfumy. I jest to taka psikaczka tania od Victorii Beckham. Bardzo fajny zapach. W ogóle fajne właśnie porządne opakowanie, nawet ta zakrętka, zobaczcie, jak ona ciasno wchodzi. Ja zapłaciłam, bo bardzo często te perfumy są na jakichś takich promocjach i one kosztują około 20 euro, 20-25, to jest 50 ml, przepraszam, to jest 75 ml nawet. I ja za nie zapłaciłam, właśnie już nie pamiętam, albo 20, albo 25 euro, bo one są bardzo często na promocjach i ja tych opakowań już miałam naprawdę ładnych kilka, dlatego nawet już nie pamiętam, ile te konkretne kosztowało, ale bardzo przyjemny zapach. To były na mnie takie codzienne perfumy, kiedy po prostu nie chciałam jakoś tak powiedzmy marnować, czy nadmiernie używać tych moich drogich perfum, takich, które używałam codziennie i często. Po prostu, bo no, 80 euro za jakieś perfumy Chanel, no to jednak jest sporo. Wiadomo, one się nie skończą w tydzień ani w jeden miesiąc, ale jednak dużo szybciej, więc jednak jak już mam jakieś takie zapachy, które chciałabym, aby zostały ze mną na dłużej, no to staram się ich nie używać, nie wylewać na prawo i na lewo i właśnie wtedy mi te przychodziły z pomocą. Ja je trzymałam czasami nawet w swojej szafce, W pracy po prostu je wrzucałam tam i gdzieś tam się nimi psikałam, a wieczorowo, okazyjnie albo do imprezy czy weekendowo właśnie używałam te swoje inne tam ulubione perfumy. Bardzo fajny zapach i powiem Wam, że zwrócił moją uwagę właśnie, bo moja koleżanka z pracy używała tych perfum i naprawdę ładnych kilka miesięcy trwało, nim sama sobie je zakupiłam, a od momentu, kiedy je poczułam u niej pierwszy raz i zapytałam pierwszy raz, co to za perfumy, do momentu, w którym je rzeczywiście sama kupiłam, minęło kilka miesięcy i moich zapytań było naprawdę ładnych parę. Ja za każdym razem jej pytałam, a co to za zapach, co to jest za zapach, czym tak ładnie pachniesz? I ona mi znowu powtarzała, że to są te perfumy. I naprawdę bardzo fajnie przykuły moją uwagę i myślę, że są całkiem przyjemne, jeżeli nie stać Was na takie bardzo drogie perfumy albo szukacie właśnie czegoś takiego, czym będziecie się psikać codziennie do pracy, tak właśnie jak ja, to koniecznie sobie zobaczcie na ten zapach, bo myślę, że jest warty Waszej uwagi. I jest to wszystko, co już dzisiaj przygotowałam dla Was. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Do zobaczenia w następnych. Pozdrawiam, pa!